Chcesz budować siłę i mięśnie jednocześnie, ale nie wiesz jak? Borykasz się z problemem, że dokładanie ciężaru co tydzień jest praktycznie niemożliwe? Pokażę Ci, jak w prosty sposób rozwiązać ten problem. Jeżeli wiesz lub nie, siła to umiejętność. Umiejętność do napięcia całego ciała, utrzymania tego napięcia, umiejętności zaangażowania jak największej ilości włókien mięśniowych, aby dźwignąć duży ciężar. Dlatego w planie i w każdym treningu powinny znajdować się powtórzenia na intensywności osiemdziesiąt pięć procent lub większej. Te powtórzenia powinny być wykonywane na ćwiczeniach wielostawowych: przysiad, wyciskanie czy martwy ciąg. Aby budować mięśnie, trzeba wykonywać odpowiednią objętość treningową. Dlatego w ćwiczeniach wielostawowych warto po wysokiej intensywności zejść niżej z ciężarem i wykonać parę serii na większej ilości powtórzeń. Kilka serii po parę powtórzeń. Aby lepiej zaangażować mięsień, który chcemy zbudować, warto dodać ćwiczenia izolowane. W nich warto pracować blisko upadku mięśniowego. Jak powinien wyglądać podział objętości w ćwiczeniach wielostawowych versus izolowanych w planach power building? W następnej rolce.